Witajcie, kierownicy, na moim kolejnym spotkaniu na YouTubie. Dzisiaj wam pokażę mój nowy strój, który sobie znalazłem na śmietniku, leżał. Ale najpierw wam powiem, żebyście zostawili piwo w górę. Muszę wam się do czegoś przyznać. Miałem na początku problem z udostępnieniem ekranu.
Ty, czy ktoś mówi, że problem?
Co?
Ej, ty, dziadek, miałeś problem?
Nie, nie mam problemu, w sensie miałem problem, miałem.
No wiem, że miałeś, no.
Czas
No jaki czas, kurwa? Ty, a wpierdol chcesz?
jakiś tam, nie wiem, nie uczyłem się w szkole. Nie, kierowniku, nie mam do ciebie problemu.
Nie no, teraz mnie wkurwiłeś, nie?
Nie, opowiadam tylko historię na YouTubie.
Wpierdol dostaniesz teraz. O ty kurwo!
Nie, nic do ciebie nie mam, nie.
I cyk, komóreczka zabrana prawilnie, wiadomo. Ty, Menel, weź mnie trochę ponagrywaj, co?
No.
Bo dostaniesz drugiego kopa na łeb.
Dobra. Dobra.
No, a więc witam was prawilnie. Na moich blokach tutaj, ja rządzę, wiadomo, nie? No. To ten. Ty, Menel, a co mnie nagrywasz?
No.
Jakiś problem?
To sam mi kazałeś.
Znowu chcesz wpierdol?
Nie, nie, nie chcę. Sam mi kazałeś po prostu.
Hyc. Dobra, Menela już wyjaśniłem, bo mnie trochę wkurzył, nie powiem. No, a więc będę tutaj nagrywał. Przejąłem sobie tą komóreczkę. A więc kanał też przejąłem, wiadomo, prawilnie, nie? No, ja jestem prawilny, nie? No wiadomo, nie? Prawilnie, no to prawilny. Wiadomo chyba, nie? No, no to... no. Ty się tak nie ciesz, bo zaraz wpierdol dostaniesz, a teraz raz, dwa za kamerę będziesz mnie nagrywał.
No. Czemu? O.
No.
No ok, no jak trzeba, to trzeba, no dobra, no.
A więc jeszcze raz, witam was. Kurwa, a ty się tak nie kręć.
Sorry, sorry, dużo piłem.
Dobra, stój tu i nagrywaj.
Ok.
No, a więc zapukamy do drzwi, czy może ktoś nie chce kupić komóreczki. Halo!
Ej, ale miałeś zapukać.
Buta wjeżdżam! Ktoś chce kupić komóreczkę? Halo, halo!
Chyba nikogo nie ma.
Nikogo nie ma.
No.
Dobra, to wychodzimy. I, siema nigusy. Chcecie kupić ode mnie jakąś komóreczkę?
Nie, a co?
Nie?
Nie. Debilu.
Ty, ale nie wyzywaj mnie.
Bo co?
Bo zaraz dostaniesz w łeb.
No to dawaj.
Wiesz, kim ja jestem?
Nie.
Na osiedlu na mnie mówią Seba.
Mam to w dupie.
Prawilny.
No i co?
Ty.
No.
Co? Trzech na jednego?
Dobra, bijemy go.
To banda łysego.
No.
O ty szmato!
Dobra, dawaj, o. Ła, kurwa.
Hyc, oła!
Dawaj go. Dawaj go, bij go, bij go tam.
Zostaw mnie, prawilnie! O ty!
Dawaj, dawać go, bijcie go, dobrze.
Oła, co ty robisz? Zaraz ci wyjaśnię prawilnie, nie?
Nie dajcie się. Bijcie go.
Cyk! O ty, takie uniki nie ma.
Dobry unik. Dobra, ja cię załabiję.
No, jestem prawilny, oła, zostawcie mnie, chłopaki.
O.
Ty, ja ci wyjaśnię zara.
Dobra, dawaj, bijemy go.
Nie ma.
No ja na pewno. Ała, ała, kurwa. Przestań, ała.
Ty, a ty wyłącz w ogóle to nagrywanie. Przestań mnie nagrywać w ogóle.
No dobra, dobra, już wyłączam.
Nie ma. Nigusy.